Wiadomości.
Wojna o historię, którą prowadzi Rosja z Europą, a szczególnie z Polską, przechodzi na kolejny poziom. Moskwa złoży w Radzie Europy projekt rezolucji potępiającej nasz kraj za próbę sfałszowania prawdy historycznej w sprawie przyczyn wybuchu II wojny światowej. W rosyjskich mediach trwa antypolska kampania. Jan Korab.
Kłamstwo nie zna granic, udowadniają to rosyjscy politycy i dziennikarze, próbując pisać historię na nowo.
Jeśli można mówić o drugiej stronie odpowiedzialnej za wybuch II wojny światowej, to jest to Polska.
Ani słowa o pakcie Stalina z Hitlerem, który doprowadził do wybuchu wojny i eksterminacji milionów ludzi, w pierwszej kolejności Polaków i Żydów. Przewodniczący rosyjskiej Dumy stwierdził, że niemieckie obozy były budowane nieprzypadkowo w Polsce, gdzie panowała atmosfera skierowana przeciwko Żydom.
Nastroje antysemickie w społeczeństwie przygotowały grunt dla dalszego ludobójstwa i Holokaustu.
Ani słowa o tym, że to na polskich ziemiach żyło najwięcej Żydów, że tutaj chcieli się osiedlać, ani o eksterminacji polskiej ludności przez okupantów, Niemcy i Związek Sowiecki.
Nie dlatego tutaj właśnie mordowano tą ludność żydowską, że Polacy sprzyjali temu, ale właśnie dlatego, że tutaj zapanował największy terror okupanta niemieckiego i właśnie tutaj najwięcej tych Żydów mieszkało.
Rosjanie nie informują, że niemieckie obozy koncentracyjne, m.in. Auschwitz, zostały zbudowane przez Niemców do gnębienia i mordowania Polaków. Dopiero później zamykano i mordowano w obozach zagłady Żydów. O zakłamywaniu przez Kreml polskiej historii i płynących z tego zagrożeniach debatowano dzisiaj w Parlamencie Europejskim.
Próba posługiwania się taka szatańska, diabelska, odwracania znaczenia pojęć, czy próby pisania historii na nowo. Przecież przerabialiśmy to w czasach głębokiego komunizmu.
Na Władimira Putina przebicie się Polski z prawdą historyczną do Europy i świata działa jak płachta na byka. Stąd rozpaczliwa próba donoszenia na Polskę do Rady Europy i poszukiwanie sojuszników, również Polaków,
Депутат Сейма Janusz Korwin-Mikke не голосовал за эту резолюцию, причем позицию свою явно.
W Polsce panuje rusofobia.
którzy występując w rosyjskich mediach wpisują się w kremlowską narrację.
В Польше господствует русофобия, это правда. Решение нашего парламента руки не буду прикладывать.
Choć nie ma żadnej wątpliwości, że to Związek Sowiecki i Józef Stalin jeszcze przed wojną, chcąc zawrzeć sojusz z Hitlerem, dopuszczali się antysemickich zbrodni.
Некоторые поляки просто не любят русских.
Wielu komunistów niemieckich żydowskiego pochodzenia, którzy po 1933 roku, czyli po dojściu Hitlera do władzy, schronili się w Związku Sowieckim, byli potem przez Stalina wydawani Niemcom. I tam czekała ich kara śmierci.
W ślad za rosyjską propagandą pojawiają się także zachodnie publikacje zniekształcające rzeczywistość. Autorka artykułu opublikowanego przez New York Times twierdzi, że w polskich muzeach znajduje się kilka dzieł sztuki zrabowanych przez nazistów w Holandii.
Polska wezwana do poszukiwania zrabowanych przez nazistów dzieł sztuki, które przetrzymuje w swoich muzeach.
New York Times dokonuje nieprawdopodobnej manipulacji.
Nie wspomniał, że jednym z najzamożniejszych Holendrów stał się po wojnie Peter Menten, zbrodniarz wojenny, członek SS, który zrabował Polakom dzieła sztuki i wywiózł do Holandii w 3 wagonach towarowych.
Nie niepokojony przez nikogo, mimo że Polacy występowali kilkakrotnie o ekstradycję, Holendrzy odmawiali nam jako państwu zza żelaznej kurtyny, z państwem, którym Nie należy w ogóle rozmawiać.
To Polsce Niemcy, a także Rosjanie zrabowali niewyobrażalną liczbę ponad miliona dzieł sztuki.
Straty dziedzictwa narodowego są ogromne, a tylko zidentyfikowane w około 10%.
Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego po publikacji New York Times wydało oświadczenie.
Do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego nie wpłynęło do tej pory żadne roszczenie restytucyjne od rządu Niderlandów.
Polskie władze stworzyły katalog 63 tysięcy zidentyfikowanych dzieł utraconych. Niemcy rabowali wszystko, co miało wartość. To, czego nie mogli zabrać, niszczyli. Zburzyli m.in. ponad 600 kin, kilkadziesiąt teatrów i muzeów, w tym warszawski Zamek Królewski. Nigdy za to nie zapłacili. Jan Korab, Wiadomości.